Zadanie domowe polega na przeliczeniu, czy czarne mogą złapać biały kamień w drabinkę. Umiejętność przeliczenia drabinki jest niezbędna do prawidłowej gry w Go. To najbardziej podstawowy skill, który każdy gracz powinien opanować jak najszybciej. Zawodowcy potrafią przeliczyć najbardziej skomplikowane drabinki w kilkanaście sekund. Na pierwszy rzut oka nie widać, czy drabinka chodzi, czy nie. Mówi się, że drabinka chodzi, gdy działa dla osoby stawiającej kamień w Atari. Udało Ci się przeliczyć? Sprawdźmy. Na drodze drabinki znów stoi biały kamień, ale tym razem w towarzystwie dwóch czarnych. Prowadzi to do ciekawej sytuacji. Biały, łącząc się z tym kamieniem, nie zyskuje żadnego oddechu, w efekcie czego jest złapany. Zawodowiec, gdy pomyli się przy przeliczeniu drabinki, poddaje. To aż tak ważne. Nauczyłeś się czegoś z dzisiejszego odcinka? Subskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę. Masz jakieś pytania? Napisz w komentarzu.